Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Masz włosy ze zwinników.
Włosy jak te kłosy, a przeczesywać nie to jako. Kadr nawet nie drgnie, gdy zeskakuję na pierwszy plan z wysokości czwartego piętra. Za mną świat płonie albo inne pociągi, ale stać mnie jeszcze na gest, więc poprawiam ankiety. Marynarki to mam takie, że nie sposób ich podargać, więc zdejmuję je tylko na basen i do łóżka. Raz na jakiś czas zmieniam kolor kochanki i twarz. Ta zawsze istotna dla współczesnego kina. Jeżeli bankiet, to tylko z wodka tini i wodka martini i kangaroo cocktail, ale nie lubię, kiedy tłuste, więc dobrze wstrząsnąć i nie mieszać. W trosce o serce, oczy i by ustrzec się przed wylewem, z wiekiem coraz głębiej w grupie ryzyka. Ja jestem olbrzym, na którego przyjście czeka masa. Jestem gigant, który burzy świata konteksty i buduje nowe na gruzach zwietrzałych alegorii. Jestem gigant, pod którym ginie zagłuszone być i albo i nie być. A nazywam się Bond, pauza James, ćwierć pauzy Bond. Dzięki. Szabruję najsłodsze czereśnie z działek, biegam szybciej od światła i zostaję aż do pozmroku. Jestem szefem bandy. Twoje są uwagi, ale moje jest uznanie i mój jest fotel w bazie. Ja decyduję kto i ile się bawi. W łokciach nie mam stawów, a potrójne teleskopy i sięgam ręką na sto kilometrów! Okiem na dwieście. Przez wszystkie ściany świata i pod każdą sukienkę. Potrafię stąpać ciszej od kota i tak mocno zamknąć oczy, że przestaje być mnie widać! Mam kamizelkę nieśmiertelnych na śmiercionośne mirabelki, którymi miotasz. Najpierw płonąc piekielnym ogniem topię lodowe kule, by zaraz rozbijać je oszroniałym pancerzem, kiedy zapłoną. Nie masz ze mną szans. Jestem super postać z super konsoli, a ty, kundlowaty Reksio i ołówkowy Dobromir zabrani na tamtą stronę przez zepsuty magnetowid. Mam dwa dynamiczne analogi, funkcję turbo i cztery przyciski w systemie zero-jedynkowym. Wstrzymuję grę, kiedy zechcę. Albo zgłodnieję. Przewijam obraz i przeglądam do najciekawszych przeźroczy. Koleje własnego świata buduję sam. Jest zawsze tak, jak chciałem był, by było. Moje jest uznanie, bo mój jest fotel w bazie. Moja jest władza, bo mój jest pilot. Dzięki.